Poproszę najpierw sto gramów dobrze zamrożonej substancji, a dopiero później talerz pożywnej zupki.
Dobrze, to.
Tak więc, proszę pana, sto gramów czystej wódki.
I lód osobna na szklankę, proszę pana.
Doskonale pan ma zawsze rację, lód na osobną szklankę, naturalnie, i dopiero później talerz pożywnej zupy.
Dobrze.
Doskonale.
Proszę bardzo. I lód dla pana.
Doskonale.
Życzę panu na zdrowie.
Tak to się właśnie robi. <clears throat> Pozwalamy minimalnym dozom ulubionej substancji spływać wolniutko w kierunku przełyku. Chłonne ścianki z rozkoszą wchłaniają każdą cząstkę mocy. Moc jest z nami.